dziewiętnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Znajdujemy się w zamku w Piławie Górnej na czwartym z kolei spotkaniu diorowców. Przedstawię Państwu po kolei uczestników spotkania. W dyskusji uczestniczy pani Zofia Mirek, pan Ryszard Muszkalski i nasz dyrektor, prezes DIORA S A Eugeniusz Nowak. Następnymi naszymi gośćmi od prawej Stanisław Martowos, Zbigniew Kosowski i Gerard Miciński.
On tam jest też.
No, następna nasza trójka Tadeusz Boroń, Kaziu Otwinowski i Zbyszek Junak z Sosnowca. No, następna trójka naszych przyjaciół diorowców Edziu Uchacz, Adaś Jaworski i powtórnie Tadziu Boroń. No witamy następną trójkę naszych przyjaciół diorowców. Pan Kazimierz Ozga po lewej stronie, pan Adam Burzyński na wprost i nasz przyjaciel z Poznania, pan, Ad-, pan Paweł Matuszak, właściciel Muzeum Elektroniki Polskiej. No witamy następną trójkę od, od prawej stronie pan Zenon Grzegorzewicz, Tadeusz Kliś i Wiesław Solikowski. No witam następną trójkę naszych diorowców. Po lewej stronie Janusz Jąkała, Adam Kożuch i Jan Jednoróg. Tylko coś ostrość się nam źle ustawiła. No i następna grupa, dyrektor nasz Eugeniusz Nowak, Janusz Biernacki i Zygmunt Sawicki.
A potem ja będę hejty.
Witamy panów serdecznie. No a teraz sam pozuję do zdjęcia. Tadeusz Szot. Zosia Mirek. Nie. No zabrakło Alberta Białego, który wyszedł w tej chwili na papierosa. Nie będziemy na niego czekać. A więc jeszcze raz pokażę wszystkich naszych diorowców przy stole. O właśnie, wchodzi, o którym mowa, Albert Biały i Gerard Miciński. I dalej przedstawiam, prezentuję Państwu.
Także życzę Ci, Wiesiu, żebyś się spotkał. Bo to by było przed chwilą ci opowiem, jak ja stanie wojennym. Miałem wódę. No co, sobie nie można pomarzyć?
Ślad tak zleci, że
Pokonali wszędzie.
A coś tam będzie jeszcze? Ale, ale czy będzie coś tam? Ale czy, czy to, to nie jest pewne. Też? Nie, nie, chodzi o to, bo co jakiś czas spo, spotkania robią, nie?
Będzie na pewno.
I zawsze tam...
Robią, ale ja akurat nie wiedziałem.
Ty nie wiedziałeś. Znaczy wiedziałeś, ale nie chciałeś się
Nie, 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 bo nie wiedziałem. Ja, ja, ja dzwonię do Antka Wójcika i on mówi, czemu nie byłeś? Ja mówię, przecież kurczę nie mówiłeś mi.
No nie będziemy przeszkadzać naszym diorowcom w biesiadowaniu. W każdym razie pozdrawiamy wszystkich diorowców, którzy będą oglądać ten filmik. I zapraszamy, jeżeli ktoś będzie miał chęć, za rok na następne spotkanie. Dziękuję Państwu. Tadeusz Szot filmował.